Ah, fuck, my shoulder. Cześć, witam Was, tutaj Łukasz z Malusaka. W dzisiejszym vlogu chciałbym Was zabrać na przejażdżkę motorem po prefekturze Tochigi z moim partnerem do jazdy, obcokrajowcem Jaron Lee z Nowej Zelandii. Na chwilę obecną jesteśmy w Kamuna, Kanuma, whatever that means. <laughs> Jesteśmy w Kanuma, dojechaliśmy tutaj taką górką i jesteśmy na tarasie widokowym.
Little stop down to be honest.
Tam jest nizina, płaskowyż Kanto, jak widzicie. Tutaj już się zaczynają góry w prefekturze Tochigi. My jesteśmy na jednej z nich. No i będziemy się wspinać dzisiaj. Celem jest Nikko i Park Narodowy w Nikko. Nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć na tej widokówce, ale nawet widać Skytree tam na wprost przy ładnej pogodzie. It looks awesome on a bad day too, you know?
You can
<laughs> Bad day.
just see cheaper to maintain than a bunch of cars.
Oh, look how tall those trees are, mate.
Behind those, they're probably not that old.
Jaron i ja jesteśmy już w miejscowości Nikko. Jedziemy teraz prosto do góry, do świątyni. Ta świątynia w Nikko znajduje się na liście UNESCO i tam został też pochowany pierwszy szogun tego kraju. Przed olimpiadą, która miała się odbyć w tym roku, cała świątynia została odnowiona, zainwestowano bardzo dużo pieniędzy, zrobiono coś pięknego z tego. No i mam nadzieję, że jak dojedziemy, to będziemy w stanie wam pokazać, jak to na dzień dzisiejszy wygląda. Jaron i ja jesteśmy już w świątyni Nikko. Nie jestem tutaj pierwszy raz, już kilka razy byłem, ale jeszcze takich pustek tutaj nigdy nie widziałem. Przeważnie tutaj jest obłożone ludźmi, różnego rodzaju turystów i tak dalej, i tak dalej, ponieważ no, możecie zobaczyć sami, jest no bardzo ładnie to wygląda. A dzisiaj w bardzo wyjątkowy sposób, no ze względu właśnie panującego wirusa korona jest bardzo, bardzo mało turystów, co też no, odbija się bardzo negatywnie na ekonomii tego regionu. Zapraszam Was do dalszej części oglądania tego vloga. Za chwilę pokażę kilka ciekawych miejsc. W tym momencie będziemy typowymi ludźmi z antypodów i nie będziemy płacić wstępowego do świątyni oraz do miejsca zabytkowego, ale tamtędy się wchodzi, jest no, odnowione te budynki złotą farbą pomalowane, przygotowane wszystko na chmary turystów. Tutaj w środku też jest te słynne trzy małpy, nic nie widzę, nic nie słyszę, nic nie mówię. Także można tą skulpturę, tą rzeźbę tutaj w środku zobaczyć. Tutaj na tym budynku po lewej stronie się znajduje zaraz. I jeżeli będziecie mieli okazję być tutaj w tym pięknym miejscu, to serdecznie Was zapraszam do odwiedzenia tej świątyni w Nikko. Tam jest też ten grób szoguna na górze.
Probably like this woman with the dog or something.
This is like a dream car right here. Engine's gone, transmission's gone. Droga przed nami, dwa pasy w jednym kierunku. Także mam nadzieję, że trochę będziecie mogli zobaczyć. Przymocuję kamerę i jedziemy z zabawą.